Witam Was na piątym odcinku z Farming Simulator dwadzieścia dwa. Dzisiaj sobie ponawozimy pola. Teraz wsiadam do Massey Fergusona. Odpalamy go. Nie! Z, złe pole odpiąłem. Miałem... Nie to podpiąłem, co chciałem. To chciałem podpiąć. Dobra. Szybko pójdzie to nawożenie. Dobra, dokąd? Dotąd. No to jednym przejazdem jeszcze. Jeden zrobiłem przejazd i... Dobra, tutaj. Też nie muszę na całe pole. Ale ten siewacz ma taki rozrzut, że na dwa przejazdy robię te pola. Dobra. To te pole mamy skończone, to do następnego pola. To gdzieś tutaj. Myślę.
Te pole też na dwa razy zrobimy. Nawożenie to szybka czynność akurat. O, <laughs> znaczy, jakbyśmy mieli tamtym nawozić, co daje wapna, to oczywiście, żeby dłużej schodziło. No ale tym to idzie niesamowicie. Bo on ma chyba czterdzieści dwa metry. Rozsiewa na czterdzieści dwa. Chyba. Jak dobrze pamiętam. Rozsiewace. Ta, czterdzieści dwa metry. A ten na osiemnaście. Dobra. Widzi, witamy się w kolejnym miesiącu. W październiku. Jeszcze raz trzeba nawozy dać. Widać, gdzie zrobiłem teraz są jaki chyba suwnik. A nie ma tych jakoś dużo. To wsiadamy. No. Gdzieś tutaj. Może trochę dalej. Dobra, tutaj niech będzie. Dzisiaj sobie sprzedamy zboże. Jak tam ukuj w ogóle? O. A. Rozmnożyły mi się, to dobrze. Akurat. To dobra nowina. Jeszcze trochę pola sąsiada na nawiozłem. No. Ja no, no. Niedużo jedzą. Czyli się aktualnie mam pełny kurnik. siedemnaście dorosłych i trzynaście młodych. Piskląt.
Aktualnie, gdy ja to nagrywam, to jest darmowy farming na Steamie i Epiku. To ja trochę takim wyprzedzaniem nagrywam. No takim z dwa tygodnie... Na dwa tygodnie już mamy splanowane odcinki wcześniej. Załóżmy sobie nagrywam dwa odcinki. Załóżmy rano sobie nagrywam jeden odcinek, a załóżmy drugi wieczorem. Albo po południu sobie jeden nagrywam, to zależy czy, czy mam szkołę czy nie. A drugi, a drugi wieczorem. No różnie bywa, ale tak mniej więcej ze dwa odcinki dziennie nagrywam. No jak mi się chce. Czasami nie mogę, albo coś i czasami nie nagrywam. Dlatego są te co trzy dni, bo ja bym mógł wrzucać codziennie. Tylko niektóre dni by nie było po prostu odcinków. I to by było trochę bez sensu. Odstawię sobie rozsiewacz. Dobra. Tutaj niech będzie. Podczepię sobie przyczepy. Bo trochę sobie zboża sprzedam, sprzedamy. Niech trochę zostawimy. W ogóle ile ja mam na tych przyczepach? Ta jest do połowy zapełniona. A ta jest pełna. Chyba. Nie wiem. Zaraz się. Dobra, ale mam te prawie trzynaście ton. No i źle podjechałem. Z tej tylnej wysypię. Dobra. O.
Dobra, no tak z, z no z trzy tony im zostawię. Ale tą przyczepę i sprzedam tylko tą. Nie wiem, no trochę im zostawię na pewno pszenicy, ten kuj. To tyle niech będzie. Ja, ja im tutaj zostawiłem. No, dwa, no chociaż te trzy, żeby miały. Niby też dużo nie jedzą. Aby już całą tą przyczepę wyładować i tylko stamtąd sprzedać. Nie wiem, cztery to też za dużo. Dobra, tysiąc wezmę. Dobra, półtora im wezmę. Trzy im powinno wystarczyć. Kurde. Dobra, tak to zrobię. Ja im wziąłem. Dobra. Dobra, to ja im wysadzę. I na Marizonie najwięcej dostanę. No. O, no to muszę tutaj podjechać. To tędy sobie przejedziemy. To wywalaj. Tym też nie potrzebuję. Ale tak w farmingu brakuje mi takiego, takiego coś, co by dodało takiego, załóżmy, coś takiego złego mi tu brakuje. Że załóżmy, ludzie tu chodzą, nie są zbyt bliscy, po prostu przez nie przenikasz. Samochodów to się praktycznie ich nie ma, a jak są, to one ci mogą wywalić ciągnik, który waży, nie wiem, z pełną naładowaną przyczepą, na której jest pięćdziesiąt ton, a one nawet się nie ruszą.
To też takie trochę głupie. Mm. Dobra. Niech tak zostanie. A mógłbym dwie naraz? A tą drugą... O, mogę. Dwie naraz się zładowywać. Dobra. To sobie wezwiemy pociąg. Gdzie on aktualnie jest? On? On jest poza mapą. Dlatego sobie musimy chwilę poczekać. Jest kilometr od nas. Jak to nagle z osiem się zrobiło? Coś mi to nie pasuje, że tu jest osiem kilometrów. Pociąg niedługo przyjedzie. Chyba z tamtej strony jedzie. Czy z tej? Tam jest, nie wiem. A z tej przyjedziesz. Wysiadaj mi z tego pociągu. Dobra, jedziemy. Musimy wyjechać poza mapę, żeby to sprzedać też. To jest najprostsze. Wyjechać poza mapę. Po prostu ci się automatycznie sprzedaje po tej cenie.
O, już dojeżdżamy do końca mapy. jedenaście tysięcy zarobiliśmy. Nie tak źle, ale też nie najlepiej. W ogóle większy kurnik by się przydało kupić w przyszłości, bo to jest najmniejszy. Mało, mało kur pomieści, bo tylko trzydzieści. A jednak kurniki dużo więcej. A nawet bym musiał sprawdzić. Ale chyba ten największy kosztuje siedemdziesiąt dziewięć tysięcy. To nie tak źle. Jak ten mnie trzydzieści kosztował. Dobra, przyczepami sobie tutaj stanę. A? Zwierzęta, kury. O nie, jest jeszcze jeden. Za siedemdziesiąt dziewięć tysięcy i on pomieścił już trzysta sześćdziesiąt kur. No, no to ten jest sporo większy, jak tamten trzydzieści. A ten, nie, jednak ten sześć tysięcy tylko. A ten siedemdziesiąt dziewięć. W ogóle może takiego psa by kupilibyśmy. Krowy. Może konia. Konia by można było tak w sumie kupić. Tylko do koni bym zainstalował moda, który by mi go automatycznie wyprowadzał. A ja bym owce kupił. Nie ten najmniejszy, tylko ten. Największy też jest za dużo, ale ten za pięćdziesiąt jeden tysięcy. Gdyby go, załóżmy, zrobić łąkę, by się gdzieś tu go postawiła. Załóżmy. By się go gdzieś postawiło, tutaj był hangar na bele. Chyba że Chyba sobie tutaj gdzieś zrobił. Tutaj bym załóżmy zrobił e, na belę. Bo sop... Nie, to będą silosy. Ten. On pomieści dwieście beli i palet. To nie jest zbytnio duży. Go można nawet tutaj postawić. Ja bym załóżmy to postawił tutaj. Nie przeszkadzałoby mi to w niczym. A tutaj bym owce postawił. Tylko łąka by się przydała.